Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Piotr Tymochowicz. Jestem kosmopatriotą, a więc i polskim patriotą, także mieszkam co prawda w Azji Południowo-Wschodniej, ale właśnie Kambodża w szczególności, podobnie jak Singapur, stały się moim drugim poniekąd domem. A mieszkam częściowo i tu, i tam. Chciałbym powiedzieć dzisiaj taki wyjątkowe robię nagranie, bo chciałbym Państwu powiedzieć o pewnej typowej tendencji, która w Polsce występuje i jeszcze raz przypomnieć Państwu o państwie bezprawia, jakim stała się Polska. Może zacznijmy od tego, z czego większość osób kompletnie, zupełnie nie zdaje sobie sprawy. Proszę Państwa, w Polsce można do więzienia, do aresztu tymczasowego, to jest taka pieszczotliwa nazwa, trafić całkowicie niewinnie. Mało tego, można wsadzić do więzienia każdego człowieka, w szczególności niewygodnego człowieka. No coś na ten temat wiem, ale nie będę teraz, nie jest ani czas, ani miejsce, żebym opowiadał swoją historię. Powiem Państwu tylko tyle, że w Polsce nie przestrzegane są żadne prawie prawa człowieka. Polska narusza wszelkie możliwe konwencje. Areszt, jak i więzienie nie spełnia żadnych funkcji resocjalizacyjnych, a wyłącznie jest formą zemsty. To jest jedyna funkcja więzienia w Polsce. Niestety jest jeszcze gorzej, niż Państwo myślicie. 40% wszystkich więźniów to są osoby osadzone niewinnie. Po to, żeby prokuratorzy robili karierę, po to, żeby awansowali, po to, żeby zarabiali coraz więcej. Natomiast 60% więźniów siedzi nie za to, co zrobili. To jest najgorsza statystyka na świecie, proszę Państwa. Panama, Honduras, Belize nie ma takiej statystyki. Wenezuela nie ma takiej statystyki. Nie mam danych tylko na temat Korei Północnej. Nie wiem, czy dorównujemy już Korei Północnej, czy jeszcze nie. W związku z tym chciałbym powiedzieć Państwu dalej coś, czego albo nie wiecie, albo na pewno nie zdajecie sobie sprawy.